Part dwa. Dobra. Yy, w ogóle sobie podwinęłam, bo ten. I będę musiała jeszcze mieć ten, więc teraz zrobimy to. Yy, rzęsy. Ogólnie ten był drogi, yy, kosztował dwadzieścia złotych. Więc no. Ogólnie to mam takie troszeczkę białe, bo użyłam korektor, więc no. Trochę tu mam takie białe, więc bo użyłam korektor, więc dajemy tutaj tak. Taki czerwony. Ogólnie on pachnie, a to taka, to jest serduszko, taki balsam. Ogólnie. O takie. Dobra. Yy, dobra. Damy to tak. No ładnie, ładnie. Dobra. Ogólnie umyłam yy, zęby, więc no nie muszę myć. I pa!